One, two, three.
Dziękuję.
czterdzieści lat, zobacz, to nie żart. Robię to, co robię i spotkał mnie taki fakt. Minęło to, jak z buca strzelił. Popatrz, na zewnątrz starszy gościa, w środku ciągle młody chłopak. Dzisiaj będę za to pił, jest co świętować. Rodzina, dzieci, żona, ciągle muzyka nowa. Robię to, co robię i robię to od dawna. Spełniony ziomek, który marzy o tym, by dotknąć gwiazd. A czterdzieści lat minęło tu, jak jeden dzień, jak jedna noc. Czterdzieści lat minęło tak, jak jeden dzień, jak jedna noc. Czterdzieści lat minęło tu, jak jeden dzień, jak jedna noc. Czterdzieści lat minęło tak, jak jeden dzień, jak jedna noc.
Pa! Bra, bra, bra!